Tytułem wstępu witamy na takim jeziorku. To chyba stary kamieniołom zalany Kristýnka. Proszę bardzo. W Czechach. Hradec nad Nisą. No i idziemy obczaić, co tu jest ciekawego. Także lecimy. Nieźle. A ja się Mandero, jesteśmy na Krystynce tu w Czechach. No spoko w ogóle, bo produkowałem się do was, nawijałem się, okazało, że zamiast włączyć nagrywanie, to robiłem zdjęcia. No, mistrzostwo świata po prostu. Zaczyna kropić deszczyk, burza się tu kręci gdzieś po okolicy. Miałem wyjaśnić, że czapkę mam, bo ogólnie jest ciepło, tylko mi przewiało ucho coś. No, ale jest gicio, fajnie, cieplutko. To powiedz coś mądrego.
Coś mądrego.
Brawo! Piąteczka. <laughs> To synuś teraz zademonstruje, co? Wrzeszczenie pterodaktyla, tak?
Chcecie głośniejsze czy cichsze? Może dam te głośniejsze.
Idę na dół tu rzucić okiem.
Tata idzie tam!
Idę se inną drogą. Nie będę asfaltem łaził. Zaczyna padać deszczyk. Troszkę. Troszkę. Naprawdę niezła miejscowa jest. Podoba mi się tutaj.
Lecimy dalej. O kurde. Zaraz mi porty spadną, takie ciężkie są z tym całym wyposażeniem.
Dawaj! Dawaj!
Spoko.
Lekkie, co nie?
Nawet tak pewnie by
Mama, trzymaj.
Stój się.
dało radę.
Ja idę.
No spróbuj, kucnij. Kucnij, połóż se tu.
Zosia poszła, będzie ten.
Tak. Kucnij, żebyś nogami to podniósł.
O kurka.
No, żebyś se kręgosłupa nie uszkodził. Szyjnego. Bo to się nie na szyi, na barkach się kładzie.
Albo na leżąco, wiesz?
Kurde, na barkach też nie pójdzie.
Ciekawe się.
Pa.
Tak. Oj. Ja nie wiem, czy się położę z tą torbą.
Kurde!
No dawaj.
Na spacerek.
Kurka!
Teraz jest krzywo, to musisz się przesunąć.
Ej.
No tak już.
Ja tak koczę z ziemi i na ziemię. Ej, tato, chodź na to.
Ale ładną masz niebieską plombę, się pokazało. <laughs>
Patrz, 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 patrz!
A to już mama nagrywała.
Bla, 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 bla.
<laughs> A kurde, sam bym.
Ale Igusia jak dała radę, pięknie!
Chciałem ci pomóc, a...
Brawo, Igusia!
Fajnie, fajnie. O, to jakiś taki trochę jak kicker na rower.
Dzielna jesteś.
O, nieźle, nieźle. Też.
Do góry, do góry, do góry. Hop.
Ach.
Patrz pod nóżki, bo korzenie wystają.
No, jest traska rowerowa. Git.
O, po tym to raczej nie wejdzie. Chodź, chodź tędy.
Tata!
Brawo, trzymać ręce, idziemy dalej.
A to chyba się skądś przewróciło.
Dobrze jest.
Pokaż, zobacz, nic się nie stało.
Nawet jedno bistro jest czynne.
A to
A już się chłodno zrobiło trochę. No i jest czapeczka znaleziona 1,5 roku. <laughs> Bez anoraka chłodno, w nim za ciepło. Muszę pootwierać wszystko, co się da. No to biegnij do mamy. Tam czekają na nas.
Gdzie jest mama?
I co? Smażeny ser?
Co, idziemy na smażony ser?
No.
Nie.
Nie, wiesz co, tutaj nie wiem, czy w ogóle jest jedzenie, a jeżeli jest, to tutaj jest mały ruch.
No chodź, chodź. Bo fiku miku na patyku będzie. Czekam na ciebie. Ale nawet pogoda burzka nas ominęła z grubsza dzisiaj. Dobra miejscowa. Burza się jej nie ima. Taki klasyk z czapeczką. Ale kurczę, uciekają. Nie da się ich złapać.
Gdzie Zosia jest?
A teraz już się chyba będziemy żegnać, bo rozpadało się nam tu troszkę. Także lecę gonię rodzinkę, bo będą czekać na mnie pod autem i moknąć. Także nara, do zobaczyska następnym razem. Nara.